Dobry wieczór Państwu. Oto kilkunastodniowe larwy kirysków Corydoras um, S P C W zero zero dziewięć Green Laser. Jest ich tu kilkadziesiąt w tym akwarium. Już żerują ładnie na larwach artemii. Tak więc widać po ich pełnych brzuszkach, że ten pokarm bardzo smakuje. No i teraz dzisiejsza niespodzianka. Przechodzę nieco wyżej. Oto ikra kirysków tego gatunku, czyli green laserów, potocznie mówiąc, w jednym akwarium. I jak przejdę wyżej, to w kolejnym, drugim akwarium z tymi tarlakami też się znajduje duża ilość ikry, którą za chwilę będę zbierał. Tu widzą Państwo temperaturę przy tarle. Obniżoną oczywiście sztucznie przez podmianę na chłodniejszą wodę. Więc tu widzą Państwo tą ikrę z tej drugiej grupy tarliskowej, jak i tarlaki, które przemykają te płodnie, dosyć dużo ich jest tutaj w pobliżu filtra. A tutaj ładnie tym płyną. Widać liście anubiasów, duża ilość ich, no ale substrat bardzo dobry. Tam tarlaki w, w, w tle. No i też tutaj podrostek, który się uchował z tarlakami z wcześniejszych tareł. Dziękuję bardzo Państwu.